Łowienie podlodowe w moim wydaniu. Pękający lód, jeziora, stare glinianki, opuszczone stawy. Łowiłem naprawdę w wielu miejscach. Było trudno, ciężko i bardzo trudno niekiedy, ale to już zobaczycie w filmie.
O kurwa, ej!
Zacząłem od starej, opuszczonej glinianki, która nie więcej ma dziesięć metrów głębokości. Jest to bardzo duża głębokość jak na taki stawik. Ma około trzech hektarów, ale skupiłem się na łowieniu nie więcej na czterech, pięciu metrach, nie, gdzieś tam. Ale co jak co, inni ludzie łowili tam szczupaki, okonie i tak dalej, ale mi tam w ogóle coś nie szło, nie wiedziałem w ogóle, o co chodzi. Nie miałem też ochotki, miałem tylko i wyłącznie ochotkę sztuczną, gumową.
No i chlas, glizdę za dupę. Jokers. Jokers z plastizolu.
Może to był powód tego, że po prostu nic tam nie złowiłem? Ale były to pierwsze dni, pierwszy zbiornik i w sumie nie przejmowałem się tym. Później stwierdziłem, że pojadę sobie na P Z W. No, w sumie, czemu nie? Ale tak samo, przez dwa dni nawierciłem mnóstwo dziur, straciłem mnóstwo czasu, a jedyna ryba, którą łowiłem cały czas i w dość dużych ilościach, wyglądała tak.
No, Kubuś, pierwsza ryba.
Na mormyszkę.
Na mormyszkę.
Więc już w ogóle pomyślałem sobie, co się dzieje i co ja w ogóle robię. Stwierdziłem, że dobra, lecę na Chańczę, na wielką zaporówkę, która prawie przy samym brzegu ma już osiem metrów głębokości. Pojechałem tam w pojedynkę. Przez las szedłem mniej więcej w kilometr, aż w końcu ukazała mi się piękna, ogromna, zamrożona woda. Taka pustynia, na której nie ma nic. Widziałem tam poszczególnych wędkarzy, którzy chodzili i w ogóle nie bali się tego lodu, aczkolwiek mieli wypornościowe kombinezony i tak dalej. To jest w ogóle co innego niż gościu w kurce i w gumiakach. Aczkolwiek ten lód szczelał i po prostu moja reakcja na koniec była taka, że idę stąd, bo się stresuję, boję się, to nie jest przyjemne. Gdybym był tu z kimś, ktoś by się ruszył ze mną, to jeszcze może jakoś by to było. Ale po drugie, ja nie znam tego zbiornika, to jest wielki zbiornik. Jeśli łowimy pod lodem i jesteśmy amatorami, tak jak ja można powiedzieć, wybierajmy zbiorniki, które naprawdę znamy, w których wiemy, jaka jest populacja ryb i gdzie mniej więcej ona może być. I tak jak teraz powiedziałem, tak zrobiłem. Pojechałem sobie na staw, taki można powiedzieć prywatny, no tylko że tam przyjechało akurat dużo moich ziomków. No i zrobiło się z tego jakieś tam spotkanie bardziej towarzyskie, ale pierwsze okonie były.
Jest. O, ten taki palczaczek.
To będzie odczepił.
Ale jewa. Kawał, kawał dorsza.
Więc po pierwszym kontakcie z rybą stwierdziłem, że pojadę sobie jeszcze w jedno miejsce, które jest bardzo płytkie, a wiecie, taki kąpieliskowy, typowy miastowy staw, który nie ma nawet regulaminu, P Z W i tak dalej i nawet nie wolno tam łowić teoretycznie. No ale jestem po to, żebyście wy nie musieli. Wziąłem dwóch ziomków i polecieliśmy tam, no bo słuchajcie, staw jest miasta, miasto jest nasze, czyli kurde, są tam ryby, no czemu by nie? Zwłaszcza że ten staw był zdominowany przez gatunek ryby, o który mi cały czas chodziło. No i co jak co, ale to był po prostu strzał w dziesiątkę.
Patryczku, nie wchodź sam na lód, bo cię szlak trafi.
O, patrz. No i tu se będą pływać te okonie, a potem się je wypuści dopiero. <laughs> Jedno. Jest. Nie krzywy, ty tu mnie przychodź mi. Śliczniutki. O. O, od razu. <laughs> O, widzisz, dubel. O, proszę bardzo, Patryczek. O, je, bydle. <laughs> O, bydle. Hm. Nie wiem, o co chodzi z wierceniem tych przerębli, ale jest to nadzwyczaj banalne, tylko trzeba chodzić i wiercić.
Się będzie panoszył potem.
O, jest, dobra, kłamałem, są jednak ryby. Daj mi to wiaderko tu po prawej bliżej. Tak, rzucam tego konia, tego chłopie pół wystaje. Twoją dziurę prześladował. O, jest.
Dawaj, dawaj rekord.
O, wow, ładny, ładny, ładny. Patrz, tu są, ej, to na środku są jakieś chłopie większe te ryby.
Dawaj, łowi.
Ja łowię bez tej ochotki, stary, mi biorą normalnie.
Co na ten haczyk?
No, no są haczyk.
No i tak to wyglądało, ryba za rybą, dziura za dziurą, z każdej dziury wylatywało pięć okoni, później gdzieś ta łowica przechodziła dosłownie parę metrów dalej, wystarczyło pięć dziesięć metrów dalej wywrócić dziurę, rzucić mormyszkę bez ochotki, bez niczego, dwie sekundy, pyknięcie, zacięcie, ryba i to wszystko. Takich wiaderek, jak teraz tutaj widzicie, no to chyba było, nie wiem, trzy albo cztery, sto okoni, sto pięćdziesiąt już na pewno było, więc na miniaturze powiedzmy, że dam sto. No i tak, te ryby nie były jakichś super turbo rozmiarów, nie? Ale to łowisko ma raptem te cztery lata. cztery lata jest w nim woda, to i tak, że te ryby mają tam pod piętnaście, osiemnaście, niektóre nawet dwadzieścia centymetrów, to jest cud. I wiele osób powie, dlaczego ja te okonie męczyłem w tym wiaderku? No większość ludzi nie ma pojęcia o, o tak jakby zachowaniach ryb i o tym, co robią, jak już się je wypuści. Okoń to jest naprawdę bardzo inteligentna ryba. W kwestii zachowania się w stadzie. Jeden malutki okonek dziesięć centymetrów odprowadzi wam całą łowicę, w której jest czterdzieści sztuk, więc to jest bez sensu. Tak czy tak musi posiedzieć w tym wiaderku, nic mu się nie stanie, wypuszczam go. Więc ludzie, którzy twierdzą, że yy, połowa stamtąd zdechła i tak dalej, no naprawdę <laughs> nie ośmieszajcie się, naprawdę ludzie tak normalnie robią i tym rybom się nic nie dzieje, nie? Ja wiem, że to jest wymówka, nie? Że lepiej je wziąć niż wypuścić i żeby tam połowa zdechła, tylko mankament jest taki, że połowa nie zdycha i to jest po prostu tylko tłumaczenie się, żeby po prostu tą rybę wziąć. Ja naprawdę nie mam nic do tego, nie? Serio, złapiesz tam tego okonia trzydzieści centymetrów, weź tego zjedz, tego spoko, nie? A niektórzy wędkarze po prostu mają tak, że raz na ruski rok trafią na taką łowicę, zabiorą to wszystko, no i co? I potem mówią, że a raz na jakiś czas biorą rybkę, nie? No i to jest bez sensu. Ale dobra, bo ja coraz bardziej rozgaduję się na tym no-killu i coraz więcej pustogłowych mi tu się w komentarzach odzywa, to jest bez sensu, taka wojna z wiatrakami. Już więcej do pokazania wam w tym filmie w sumie nic nie mam. Żegnam się i do następnego. Może wymyślę coś ciekawszego, byleby ten lód stopniał. Yo!